Dziękuję panu radnemu. Proszę pan radny Adam Adamczyk.
Dziękuję za głos. Ja chciałem właśnie 4 września miałem spotkanie z mieszkańcami na Ćwiętalce i właśnie cztery pytania mam właśnie do burmistrza i do dyrektora, ale widzę, nie ma dyrektora, to
No niestety w sprawach służbowych musiał pan dyrektor wyjść, ale obiecał, że jeszcze wróci. Jeżeli będzie dalej sesja, to jeszcze przyjedzie.
no, na początku to dziękuję burmistrzowi za świetlicę właśnie, że czekaliśmy 30 lat na taki remont tej świetlicy. Zawsze było, a teraz właśnie będzie realizowana, to chciałem bardzo podziękować. No i za to obwodnicę też, kurde, że ludzie będą mogli sobie odpocząć. I jeszcze porównam Niezdów właśnie, bo tu porównanie Niezdów, teraz każdy jeździ przez obwodnicę, a do Łazisk mają tędy bliżej. Nie jedzie przez Niezdów, tylko jedzie, to jest bliżej i bezpiecznie. Też radna, niech, to jest poza temat, ale mam właśnie takie pytania, też sołtyska wystosowała, ale że pierwsze pytanie. Należy doprowadzić do stanu użytkowania hydrantów pożarniczych, ponieważ najbliższy jest firma koło firmy Jak. Ale te hydranty były właśnie, to były kilka lat, 2-3 lata temu. Ja się troszkę wypowiem, bo jako radnym, że stan u nas jest tej wodociągów 55 lat i te hydranty są powstawiane, ale chcieć, nie wiem, czy uruchomione, nie wiem, czy straż dzwoni. Mi się zdaje, że to pytanie to powinno być do straży, że czy straż potrzebuje tyle hydrantów. I jakby zacząć ruszać te hydranty, to awarie na awariach są i nowe drogi są porobione. I to jest właśnie to z tymi hydrantami. No ale to właśnie mieszkańcy poruszyli, że jeden hydrant aby jest koło firmy Jak, ale to jest nowe ujęcie i jest najbezpieczniejszy ten hydrant, bo koło szkoły jest właśnie na Ćwiętalce, ale no nie wiem, czy strażacy używają go. To takie pytanie no, mam do burmistrza. No. Co? Lepiej, żeby nie używali, bo awaria będzie. Ale czy jest potrzeba? Ale czy jest potrzeba?
Dobrze, panie radny, to proszę następny punkt, jak pan ma, żebyśmy tutaj nie wchodzili w jakąś tutaj polemikę w tej chwili.
Dobra. Teraz właśnie to miałem do dyrektora, że ten przystanek koło szkoły najbliższej w Ćwiętalce, że jest zalewany, bo tam jest rów. Rów jest i chcą wstawić w rów rurę przepustową, ale tam
A to jest droga, jaka to jest droga? To jest droga powiatowa, tak?
powiatowa.
Powiatowa droga.
I właśnie tamśmy porobili, jak ja zostałem tym radnym, tośmy porobili te rowy i właśnie wstawili jedną rurę tam koło szkoły, zasypali, a teraz druga mieszkanka chce właśnie taką samą rurę i zasypać, ale to nie wiem, czy to jest możliwe, bo ta rura będzie się zapychać, ale że zalewa przystanek i I stoją dzieci tam w wodzie, no.
Mhm. No dobrze, to jest kolejny postulat. Co jeszcze tam coś ma pan, tak, panie radny?
No i fundusz sołecki, żeby powrócić do funduszu sołeckiego. I co tam, a ja też odpowiedziałem, że fundusz sołecki był przekazany na lampy uliczne, teraz na bzdety je to nie ma co przeznaczać, ale fundusz sołecki i na remizy, remont remiz. No nie wiem, z tym funduszem sołeckim wrócimy, powrócimy, czy to takie pytania mają mieszkańcy.
Tak naprawdę Fundusz Sołecki to są dodatkowe środki na inwestycje też właśnie na terenach wiejskich, tak.
No i ten światła uliczne w całym powiecie powstały właśnie z tego funduszu.
Gminie.
To mamy się cieszyć, kurde, a nie tego. A no, i czwarte pytanie to takie podatki, kurde, żeby umorzyć podatki. Świętalka Świdry, bo tam gradobicie poszło. Co?
O podatku gruntowym, tak?
Tak.
O podatku gruntowym, dobrze. Wszystko, panie radny, tak?
No wszystko.
Dobrze, dziękuję. Tutaj widzę pan radny Andrzej Goleń, proszę bardzo. Debiut na dzisiejszej sesji.
Proszę Państwa, apeluję o powagę tego miejsca i tego spotkania. Jeżeli sołtys i radny z Zadola pyta się mnie, czy straż pożarna używa hydranty w jego miejscowości, to ja odpowiadam, że nie wiem.
Dobrze, dziękuję za ten głos. No dobrze. Nie będę już tego, nie będę komentował poszczególnych wypowiedzi radnych. Ktoś jeszcze z państwa radnych? Jest jeszcze pan Waldemar Bryś, proszę bardzo.
Ja może bardziej do pana Brankiewicza. Czy bardziej na zdrowie będzie szedł ten maszt, czy te opryski, co jeden drugiemu pod oknami pryskają w tamtej miejscowości? Dziękuję.
Dziękuję, to było oczywiście pytanie retoryczne. Dobrze. Zaraz od panu, bo tam widzę, pan jeszcze jeden się zgłasza, niecierpliwi się, to zaraz oddam panu głos. Najpierw proszę pana.
Stało się to, co się miać stało się miać.